Witamy Państwa bardzo serdecznie z Wrocławia. Czołem rodacy Polacy.
Słowianie.
Beata Andrejas i
Mariusz Szczytyński.
dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić niebocentryzm ogólnie i dlatego zadamy pierwsze pytanie panu Szczytyńskiemu. Dlaczego zainteresował się Pan historią niebocentryzmu? Niebocentryzmem.
W ogóle ten temat, w ogóle to jest cała historia w ogóle dotyczy czegoś innego, jakiegoś innego tematu. Jeden pan na swoim blogu stwierdził, że Ziemia jest pusta w środku. Mnie ten temat zainteresował, no jak to jest ona pusta w środku. A więc musimy zobaczyć, sprawdzić na jednym forum, jak to wszystko w środku działa. No i ja zacząłem pisać na tym forum. No i na tym forum się okazało, że był straszny opór, ale początkowo zauważyłem, że były bardzo dość niezłe argumenty. Co mnie też zauważyłem, ciekawiło, że było bardzo dużo danych w internecie odnośnie tak zwanej pustej ziemi w środku. Czyli my żyjemy na zewnątrz, a ziemia jest pusta w środku. I to tak spokojnie w internecie było przedstawiane i praktycznie było to dość ciekawe. No i teraz tak. Wrzuciłem to na jedno forum, takie ogólnopolskie, no i patrzyłem na reakcje. Znaczy ja mam generalnie taką zasadę, że rzucam jakąś kontrowersję, a później patrzę na reakcję. No i po tej reakcji można się już zorientować, ale w sumie to nie jest takie aż istotne, że jak reagują ludzie. Owszem, to pewne wskazówki mogą być bardzo przydatne, ale nie do końca. Ale z reguły już sam fakt, że ktoś skacze okoniem, skacze jak powiedzmy szakal do gardła, jak, albo jak się mówi, jak skacze ktoś jak pies do gardła, to jeszcze nic nie znaczy, powiedzmy to, ale to już daje do zrozumienia. No pytanie, skąd ten opór taki zaciekły, nie? No lecą argumenty, a to nagle ten opór taki wściekły. No bo to trudno nazwać, żeby to nie był taki, że ktoś powiedział, a ja się z tym nie zgadzam, to jakieś tam bzdury i tak dalej. Ale <clears throat> ten zaciekły opór, bo to mnie właśnie ten zajadły opór jeszcze w dodatku w poglądzie, gdzie <clears throat> my żyjemy na zewnątrz, a ziemia jest pusta w środku. Trwało to jakiś czas, ale napotkało po pewnym czasie na problem artefaktowy. Co to jest problem artefaktowy? Otóż y, pojawiały się dowody historyczne, artefaktowe, które przeczyły temu właśnie, że, że, że My żyjemy na zewnątrz, a Ziemia jest pusta w środku. Bardziej, to w ogóle nie pasowało. Przynajmniej do tego poglądu te artefakty nijak nie pasowały. To, to, to nie pasowało w ogóle. Jak się przyjrzałeś, to patrzysz, no nie za bardzo. Wklejasz na przykład ten, ten schemat tybetański i to w ogóle nie pasuje. To nie, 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 nie szło. Nie szło tego po prostu zgrać. No i w, w którymś momencie, jak już był przed, on ten temat się praktycznie już wyczerpywał, bo coś widziałem, że to takie martwe, martwe pole. Ale później jeszcze była kwestia Starego Testamentu i też trzeba było jakoś to dopasować. Jeżeli jest, powiedzmy, żyjemy na zewnątrz, a ziemia jest pusta w środku, no to musimy to jakoś dopasować. To znaczy, no, Biblia musi coś musi na ten temat powiedzieć, Stary Testament. I tutaj próbowaliśmy szczęścia kombinować. No i ten pan <clears throat> kombinował i to wyszła z tego jedna wielka lipa. Nie pasuje. Nie pasował, Stary Testament nie pasował do tego poglądu. Aż w którymś momencie ktoś wyciągnął z szafy, jak to się mówi, wyciągnął z szafy artykuł z dwa tysiące dziewiątego roku na temat życia w środku Ziemi. Że my żyjemy w środku Ziemi. <clears throat> Wszystko, ten cały kosmos, niebo jest właśnie w tych dwunastu tysiącach siedemset czterdzieści dwa kilometry plus minus. My jesteśmy w zamkniętej kuli, gdzie otwory są na biegunach i to było pięknie wytłumaczone na przykładach, to był artykuł. I ja go przeczytałem akurat dla ciekawości w ogóle przypadkowo w, na komórce, będąc w Niemczech. Takie rzeczy właśnie. Patrzył mnie, tego, bo to zresztą nie moja komórka <laughs> była, nie tylko córki. No i ja po prostu czytam, czytam. No wreszcie jestem w domu. Wreszcie to patrzę, no teraz to mi to wszystko pasuje. I <clears throat> oczywiście zmiana tematu, świeży temat na tym forum. No i jedziemy teraz z tym niebocentryzmem, bo tak to się nazywał ten właśnie artykuł. Niebocentryzm. I to było właśnie jakby tutaj takim przełomowym elementem, ten właśnie artykuł. I później już po prostu poszła cała argumentacja, później jeździłem nad Jezioro Turawskie z kamerą właśnie i y, zacząłem po prostu robić własne doświadczenia, analizować temat i tak się wszystko rozpoczęło. Y, powiedzmy taka moja, powiedzmy, historia. Natomiast historia tutaj ta była, y, jest też spowodowana tym, że dlaczego akurat taki temat ja się zainteresowałem. Ja zawsze się lubiłem zainteresować kwestiami technicznymi. Ciekawiłem mnie masę kwestii technicznych związanych tak z lotnictwem i marynarką wojenną dokładnie, ponieważ ja miałem zamiar kiedyś być albo pilotem, Pilotem wojskowym albo y, oficerem marynarki wojennej. I ja zawsze, to, to była moje jakby takie dwa kierunki. Jak coś się z tym nie uda, no to ja po prostu tu pójdę. Ale generalnie szłem na morze. Generalnie szłem na morze i tam właśnie mnie interesowała ta cała nawigacja i tak dalej, ta astronomiczna. W lotnictwie mnie interesowały samoloty, sposób kierowania, konstrukcje samolotów i tak dalej. Takie szczegóły techniczne, takie no rzadko spotykane, nie? I to mnie wszystko tutaj kręciło mocno. Sprzęt wojskowy jak najbardziej. Nawet do, do dzisiaj to już jest, powiedzmy, w kwestii tych strzelan, tych zestrzeliwanych samolotów, to to jest już oddzielny temat. Jeszcze mógłbym, powiedzmy, wykład zrobić, co tam, dlaczego zestrzelili, nie zestrzelili, jak nad tym Synajem, nie? Ale to jest oddzielny temat. I ponieważ no to taki, a w końcu zostałem inżynierem budowlanym. Także to, to się nie udało z racji tego, że nasze okulary, a więc no niestety nie udało się, to musiałem zmienić kierunek, no i tak zostałem inżynierem budowlanym, nie? No i ale to, ale w końcu inżynierem budowlanym zostałem z zawodu, a y, y, na morze też poszedłem, ale już jako żeglarz. No to już zupełnie inna para kaloszy, nie? Ale przynajmniej jest jakieś no, <laughs> podobieństwo.
No i pasja podróży.
Tak, no i pasja podróży, oczywiście. No i właśnie w środku tej jednej podróży, pamiętam, y, to była podróż, znaczy to praktycznie były dwie podróże. Jedna była do, z Moskwy do Erewania, bo ja tam akurat studiowałem w Moskwie, byłem tam przez sześć lat. I tak się stało, że ja leciałem raz do Erewania. Oczywiście wszystko była cała droga nad chmurami, no to tam koledzy gadają i tak dalej, ale też, też zwróciłem uwagę, że no za bardzo tej krzywizny nie widać na dwunastu kilometrach. Nie było jej w ogóle widać. Ale natomiast parę lat później już leciałem innym samolotem z Suchumi do Moskwy. No i wtedy siedziałem przy oknie, no i był taki numer, że ja czekałem, no kiedy to tu krzywiznę będę, tak już w sumie skupiłem się na tym, że mówię, a teraz jestem przy oknie, no i sobie obejrzę tą krzywiznę, no ale i to pamiętam, że tej krzywizny nie widziałem, ale co zauważyłem, że, znaczy ja nic w sumie tak, zwróciłem tylko na jedną rzecz uwagę, że mi to nie pasuje do tego życia na zewnątrz. To było coś dziwnego, tylko ja tego nie wiedziałem. Po prostu mi to patrzę i mi to nie pasuje. Jako żeglarz, no to ja tam wiadomo, że no każdy myśli, że im wyżej tam będzie, no to ty to tam zobaczysz, to, to, to takie zaokrąglenie.
Tą krzywiznę ziemi, no.
No to, to, to zobaczysz. Ja tu tego nie za bardzo na dwunastu kilometrach tego nie widzisz, bo w sumie najbardziej mnie kręciło, że teraz tak.
Mhm. No.
No to bo pamiętam, był taki pasażerski I U osiemdziesiąt sześć, czteromotorowy, wtedy w tamtych w osiemdziesiątym szóstym roku to była taka swoista, taki szczyt techniki. To był potężny samolot.
I on właśnie, ja miałem okazję y, siedzieć tak blisko, znaczy przy oknie, że ja praktycznie tak patrzyłem, jak przez tą, przez te okno, jak patrzyłem, to ja widziałem obłość kadłuba, nie? Także y, wszystko było bez chmurki i widać było ten płaski horyzont. I ja miałem wrażenie, że to jest w ogóle coś tu nie gra. To jest od razu tak, patrzę, no on tu leci, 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 ale ten horyzont cały czas jest, nie? On się przesuwa i ten horyzont dalej jest tak. A więc mi to nie pasowało i ja wylądowałem w tym Wnukowie, no i zapomniałem. Ale wszystko się oczywiście przydało po latach.
Mhm.
Właśnie w tym niebocentryzmie, bo to jeszcze horyzont to jest następny, powiedzmy.
A mógłby pan pokazać na tym y, telewizją y, Królewska T V, gdzie ten samolot leciał? Bo jesteśmy, y, mamy film, prawda, na ekranie i
Wiecie, tak.
<laughs> wskaźnik.
On leciał, on leciał, bo tutaj jest Suchumi i tutaj jest Moskwa. To jest od te, ten odcinek, no praktycznie w tym pasku już jest, tu jest Moskwa. To jest Suchumi, czyli o, w tym, w tym odcinku. Suchumi nad Morzem Czarnym do Moskwy.
Czyli samoloty y, latają między powierzchnią Ziemi, skorupą Ziemi jakby, a linią Karmana.
Tak, to jest linia Karmana, tutaj dojdziemy jeszcze do konstrukcji i tu też trzeba coś powiedzieć o konstrukcji. Właśnie czym jest ten, znaczy to były tak wcześniej, teraz jakby to moje takie odczucia, które powiedzmy były historyczne, natomiast teraz trzeba coś powiedzieć o, o, o tym, o tym niebocentryzmie. No to ja od razu powiem, że nie jest to żadna teoria. Właśnie, to jest taki wstęp znów, że to nie jest żadna teoria. Po co są teorie, po co jest ściana autorytetów i tak dalej. Ściana autorytetów służy temu, żeby nikt nie zadawał pytań, żeby ukryć ten fakt, że żyjemy w środku Ziemi. Teorie, dlaczego słowo teoria jest? A gdzie jest prawda? Przecież wszyscy naukowcy, jak jeden mąż, oni, mu, oni operują określeniem teoria. Dlaczego? Bo nie ma naukowej dokładności. Nawet, dam taki przykład z astronomii oficjalnej. I to jeden taki mocno zainteresowany fan astronomii zaserwował kiedyś w mailu, że to nie ma większego znaczenia, że jest jakaś niedokładność naukowa, ponieważ no, wiemy, że orbity tutaj wszystkich planet nie są koliste, tylko są jakieś elipsoidalne i wcale nie są kołem. I jemu to wcale nie przeszkadzało, że takie są jakieś nieścisłości. On nawet powiedział, że astronomia ma swoje nieścisłości. Ale to żaden problem, bo to jest wszystko teoria. W teorii mogą być nieścisłości, ale W prawdzie nie ma nieścisłości. Ewentualnie, jeżeli widzimy jakąś pozorowaną nieścisłość, to ewentualnie my czegoś nie wiemy w danym kwestii, ponieważ świat, w którym żyjemy, jeżeli technicznie jest bardzo skomplikowany, szczególnie chodzi o optykę. To jest w ogóle siwy dym i białe myszy.
Zgadza się, jest tylko jedna prawda.
Tak, i teraz <clears throat> teorie.
A sugeruje się nam, że...
Dlatego tutaj tego.
No właśnie.
I teraz tak, co my tutaj mamy?
Że możemy sobie wybierać, no.
Tak, teorię można wybierać, jest ściana autorytetów, nikt nie wnika.
No właśnie. Czy wierzyć w to, czy owo, nie? A, tak.
Tak, nikt nie wnika, po prostu jest autorytet i mówi tak, słuchaj, albo słuchasz, albo jesteś, albo...
A w razie czego wyciąga się na przykład autorytet nawet NASA lub takich tajnych różnych organizacji, bardziej czy mniej tajnych, dlatego że pracujących dla wojska.
Tak.
I, i się tym zamyka też usta wszelkim oponentom, bo z wojskiem się trudno dyskutować, z wiedzą <laughs> wojskową.
Tak, bo... Oczywiście.
Ale gdzie, powróćmy do tematu, gdzie latają samoloty?
Teraz tak.
W którym miejscu?
A czyli to jest tak, one jak latają samoloty. Tu mamy po prostu model taki, proszę, tu mamy na przykład już październik, bo tutaj widzimy, że nam się tutaj wszystko tutaj kręci. I, ale ja tylko powiem ogólnie, o co tutaj chodzi właśnie w niebocentryzmie. W tej rzeczywistości, w której my żyjemy, a ona została ukrywana. Było to znane już w starożytności, ale zostało to tak zrobione, żebyśmy nie wiedzieli i do teraz dopiero wypłynęło.
No właśnie.
W sumie to jest tam historia wypłynięcia, to jest, <clears throat> to jest dziewiętnasty wiek. To tak wypłynęło. Mimo że było wcześniej też znane, ale tam się prze, przepoczwarzały różne problemy.
Czyli tysiąc lat temu, dwa tysiące lat temu ludzie wiedzieli, że żyjemy w środku Ziemi, a dzisiaj ten cywilizowany człowiek, rzekomo taki nowoczesny, był oduczony został tej wiedzy.
Było wiadome. Wiedzie. Tak, i teraz yy, i jak to wszystko funkcjonuje, wygląda. Tutaj widzimy tak. <clears throat> W tym modelu, tutaj w tym właśnie, w tej takiej animacji widzimy, jak powstają pory roku. Tu jest Słońce i Księżyc krążą dookoła jądra Wszechświata. To jest jądro Wszechświata. Te Słońce i Księżyc są zasilane przez, na odległość przez prąd. To wszystko chodzi na prąd. Na przykład Słońce nie jest sam w sobie źródłem energii, tylko ma, jest zasilane prądem. I tutaj jest bardzo ciekawy dowód grupy naukowców. Który, ta grupa naukowców jest opisana w filmach na YouTubie pod tytułem Pioruny Bogów. I tam właśnie oni mówią, że cały ten wszechświat, czyli powiedzmy ta kula, ona ma mniej więcej sześć tysięcy kilometrów i ta jeszcze tutaj też nie jest widoczna, bo tutaj po krawędzi, to jest sto kilometrów na godzinę, mamy zewnętrzną część obrotowego nieba i to się nazywa szklaną linią Karmana.
I co tutaj jeszcze jest ciekawe? Są otwory na biegunach północnym i południowym. I teraz tak, jeżeli powstaje nam zorza polarna na jednym i drugim biegunie, to jest właśnie ona z, powstaje na stu kilometrach, kiedy grupa zjonizowanych gazów, które wydostają się z zewnątrz, bo za chwilę powiemy, co to jest tam z zewnątrz, ona się wpada do środka i uderza w szklaną linię Karmana i w tym momencie zaczyna świecić, jest piękna zorza polarna. Tak samo na, poł- na południu czy na północy. Czyli mamy otwory, <clears throat> mamy to jądro, które sześć tysięcy kilometrów, ono jest niewidoczne, ono jest dopiero widoczne powyżej linii Karmana.
Czyli tutaj nie widzimy, gdzie są otwory, ale one są praktycznie na po, po, południowym i na północnym biegunie.
Na, na biegunie.
I to są wyjścia na zewnątrz tej kuli.
Na zewnątrz, tak. I
A my widzimy tutaj na tym filmie bardziej jądro, jądro wszechświata, bo tutaj, prawda, jest ucięty ten film w, w tym pasie.
tak. Tak. I, i teraz tak. I teraz zawsze powstaje pytanie, ponieważ no już ten temat prowadzę ponad dwa lata. Zawsze podaje się pytanie, a co jest na zewnątrz? Stary Testament mówi otchłań, czyli nie ma nic, no, czyli to jest puste miejsce. To tak skrótowo. Natomiast Olaf Jansen w dziewiętnastym wieku wraz z synem, oni się przedostali przez północny otwór na zewnątrz i mówili, że tam y, jest coś, jakieś światło i chmura, która robi dzień i noc. Co ciekawe, o, coś tu się stało.
To ten film się skończył.
Skończył, no. <clears throat>
Puścimy może jeszcze raz, bo...
Tak, i y, co tutaj takiego, powiedzmy, ciekawostka, że właśnie Olaf Jansen to był jeden z tych, znaczy z synem, którzy obejrzeli to wszystko, co było na zewnątrz, natomiast y, był jeszcze y, admirał Byrd. No, w dwudziestym siódmym roku on był porucznikiem, no i on tam wleciał Fokkerem trzy. Taki samolot był specjalnie przystosowany i wyleciał przez biegun północny. I, i wleciał właśnie do tej Agarty w ten sposób. Natomiast w południowym, ten już wtedy jako admirał Byrd w czterdziestym szóstym roku to wleciał właśnie Dakotą, taki samolot dwumiejscowy, znaczy dwu, dwusilnikowy, taką Dakotą w czterdziestym szóstym roku w czasie wyprawy na Antarktydę, takiej wojskowej, właśnie wleciał, znaczy wyleciał na zewnątrz. Mało tego, jeszcze co było na zewnątrz, najciekawsze z tego wszystkiego, że interesowała się tym flota wojenna trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Była to Flota U-botów, która płynęła pod lodami Antarktydy. Co ciekawe, gdybyśmy zdjęli te wszystkie, ten cały lód Antarktydy, to jest archipelag. I teraz w tym archipelagu z, z, z Agarty wpływa woda ciepła tutaj do, do środka, bo tam jak admirał Byrd leciał samolotem, to on miał na zewnątrz samolotu, jak już był powiedzmy w tej dziurze, w tym otworze, miał dwadzieścia trzy stopnie. A więc to było normalnie lato. I właśnie tam jest ciepła woda, która wypływa, znaczy wpływa do środka i ona drąży tunele pod Antarktydą. I na przykład w barierze Filchnera znajduje się ten słynny kanał dla U-botów. To były małe jednostki, te niemieckie okręty podwodne z czasów drugiej wojny światowej. I one tymi tunelami po powierzchni płynęły i te w ten sposób wypływały na zewnątrz.
Z tym, że niewiele dowiedzieliśmy się, co oni tam zobaczyli i co oni tam doprawdy robili, prawda? Bo nie jest to powszechnie jakoś znany fakt, co Niemcy tam tymi ubotami
Robili. To znaczy tak, nas interesuje fakt,
robili. Co się, co, co się tam działo. Ale to jest trochę głębszy temat, może to jest na następny film.
nas,
Ja chciałam wrócić do tego tematu.
ale chciałem skończyć, bo ja, bo właśnie bo o to chodzi, pływali i tak dalej.
<laughs> Bo jak zaczniemy teraz o Niemcach, to znowu pójdzie to w tym kierunku, bo to oczywiście słuchaczy może bardzo interesować.
Ale to chodzi tylko o, jeszcze muszę, tak, ale z tymi Niemcami musimy skończyć na tyle, żeby od, odpowiedzieć na to pytanie, że co jest na zewnątrz. Bo oni porobili masę map. Robili to w Dachau jeńcy wojenni. Oni ich wszystkich później pozabijali. Ich, tych map było y, tysiąc pięćset.
Ale są dostępne te mapy.
Dzisiaj są dostępne, ale z, y, dlaczego są dostępne? Ponieważ wywiad radziecki, kiedy penetrował właśnie swoją strefę mm, okupacyjną, natknął się na te mapy w, ilo-, w ilości trzydziestu ośmiu sztuk, tak mówi wywiad radziecki. I y, po upadku Związku Radzieckiego te mapy wypłynęły, zostały jakby ujawnione i tak na razie nikt nie wiedział, co z nimi zrobić, ale byli tacy ciekawscy na Ukrainie, którzy właśnie te mapy przechwycili i nawet wrzucili to w pewne filmy, gdzie ja to skopiowałem. Yy, oni to wrzucili i ja to skopiowałem dla, dlaczego? Nawet do, dotarłem do tej osoby, która to właśnie wyciągnęła.
Czyli widzimy, że jest to szerszy trochę ten, ten temat map i <clears throat> dokumentów.
Tak, ale na zewnątrz jest, był tego, można było tam przepłynąć, w każdym razie nie była to żadna tajemnica dla hitlerowskich Niemiec.
Ale proszę na chwilę powróćmy do szczegółu tego, co się tu obraca, bo ja zatrzymałam ten film dlatego, żeby Państwu pokazać, co się obraca.
Coś obraca się ta...
Nie Ziemia się obraca, tylko
Tak.
Ziemia się, znaczy stoi, ona tutaj jest bez ruchu, natomiast co się obraca? O, mamy nad sobą sto kilometrów, ta pierwsza warstwa obrotowego nieba. I tutaj tak, i ta cała kula, która zaczyna nam się sto kilometrów, ona się nam obraca.
I dlatego gwiazdy się obracają, dlatego słońce też, czyli
Tak. Tak, obraca się, tak, to wszystko. I tutaj widzimy, jak powstaje dzień i noc. Tak biegną promienie słoneczne.
my mieszkając, tu akurat jest Ameryka Południowa, mieszkając na jakimś kontynencie, my stoimy w miejscu, a obracają się nieboskłon?
Obraca się nieboskłon.
Czyli jest coś zupełnie odwrotnego niż uczą, uczą nas w szkołach, prawda?
Stoimy w miejscu. Tak jest, całkowicie.
Bo y, panuje powszechne y, przekonanie, że Kopernik co zrobił? Y, wstrzymał słońce, ruszył ziemię.
Wstrzymał, tak.
A tu widzimy coś, no, absolutnie przeciw, przeciwnego.
Tak, tylko Słońce i planety mają inne, zupełnie inne wymiary. One mają o wiele, wiele mniejsze wymiary i one się mieszczą w tej średnicy tej kuli dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści dwa kilometry plus minus. Ale ja chcę jeszcze tylko na moment wrócić do tych, do tych otworów na biegunach. To są otwory typu klepsydrzanego. Jak widzimy klepsydrę, to jest zawsze to wąskie miejsce. To wąskie miejsce, te, ta, ta średnica tego otworu tutaj, to jest sto czterdzieści pięć kilometrów. Natomiast tutaj jest taka ciekawostka, w którym momencie kompas zaczyna wariować. To mało kto o tym wie, że on wariuje na osiemdziesięciu stopniach szerokości północnej czy południowej. A dlaczego na osiemdziesięciu? Ponieważ tam na, na, znajduje się załamanie tego wylotu na zewnątrz, te, tego otworu. Bo to jest klepsydrzany, czyli to jest takie, o, jakbym tutaj tak pokazał rękami, to on tak wygląda. Oczywiście tutaj w filmie e, damy szereg tutaj pod filmem w opisie, no szereg takich grafik, właśnie żeby y, zobaczyć, jak te otwory wyglądają. Oczywiście te wymiary tych otworów są bardzo dość no, zaszyfrowane, jak i same mapy. Ale to już jest oddzielny temat, jak zaszyfrowane, bo myśmy to akurat rozgryźli.
To y, może zatrzymajmy się w tym miejscu, y, w tej części.
Dobra, to na razie w tym momencie kończymy.
Za chwilę następna część, y, ale tylko y, ja y, z tymi samolotami, czyli proszę Państwa, samoloty latają w tej, w, w środku, tak, y, przy skorupie ziemskiej y, i mm, do, tu, bo tu nie mamy linii Karmana na tym.
W środku.
Na, czyli potrzebujemy do następnego filmu taką grafikę, żeby linię Karmana pokazać, bo to jest, no to jest sensacja, żeby wiedzieć, że nie,
Nie, nie ma, czyli to gdzieś mniej więcej to jest, żeby... Samoloty latają w środku, satelity w środku latają, planety, wszystko to, na przykład Słońce i Księżyc,
no, bo samoloty latają powiedzmy na ośmiu tysiącach kilometrów, a do linii Karmana jest sto kilometrów.
znaczy osiem, sto, ale na, samoloty latają gdzieś tam wojskowe dwa, yy, znaczy to jest tak, od ośmiu do dwunastu kilometrów latają samoloty, wojskowe latają dwadzieścia kilometrów wzwyż, Tam myśliwskie i inne, po prostu z reguły dwadzieścia kilometrów one tutaj sięgają.
O ośmiu kilometrach. osiem tysięcy metrów, to jest osiem kilometrów. Mhm. Mhm.
Samoloty myśliwskie wojskowe, natomiast
To...
wszystko jest w środku. One latają w środku i one latają po tak zwanej ortodromie i loksodromie. To są pojęcia nawigacyjne. No i po prostu, co tutaj jeszcze chcemy powiedzieć? Wymiar Słońca, Księżyca, planet. One są z, y, wszystkie takie, że one się mieszczą w tej, w tej wewnętrznej kuli. Y, średnica Słońca to jest od stu pięćdziesięciu do trzystu kilometrów.
A widzimy tu słońce?
Tu jest Słońce. O, to. To jest Księżyc.
A to drugie?
To drugie to jest Księżyc. To jest tu zrobione specjalnie.
A gwiazdy są?
<clears throat> Gwiazdy tutaj mamy w tej jądrze świata. To są dwie szkoły. To są dwie szkoły, jeżeli chodzi o gwiazdy. Yy, tutaj gwiazdy są nadźgane w tym jądrze i one po prostu przechodzą przez linię Karmana i widzimy na linii Karmana, bo to jest ekran. To jest projektor gwiazd, a gwiazdy widać na szklanej linii Karmana.
A dlaczego tu księżyc jest prawie podobnej wielkości jak słońce?
Bo yy, on jest identycznej wielkości.
Niesamowite.
On jest identyczny tak samo jak...
A uczy się dzieci w szkołach, że słońce jest olbrzymie, a księżyc...
A to. A tak, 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 no to <clears throat> w ogóle cały Układ Słoneczny to jest w ogóle, to jest taka ciekawostka, to jest ciekawostka z, z dziedziny, to jest takie słowo ezoteryki.
Y...
O, może tak. Układ Słoneczny to jest ciekawostka z dziedziny ezoteryki, tak można powiedzieć.
Czyli uczą dzieci ezoteryki.
To jest, to jest ezoteryka, to jest dokładnie...
Wmawiają, że to jest y, dobrze zbadane, bo przecież NASA i inne instytucje badają kosmos, mają fantastyczne lunety czy sprzęt do tego.
Tak. Oczywiście. Ja zrobiłem... Y...
Statki kosmiczne się wysyła, nie wiadomo co jeszcze. Filmów science fiction się narobiło na ten temat.
Tak.
Więc to się w kategoriach w sumie science fiction wszystko obraca, wymyślonych rzeczy, a prawdę mamy tu.
Wszyscy latają w kosmos, wojny gwiezdne.
Dobrze. <laughs> Dziękujemy.
Dobra, to na razie.